Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara, jak to zresztą woli, i zapraszam Was na wróżbę na maj dwa tysiące dwudziestego dla zodiakalnych strzelców. Przygotowałam również trzy warianty i poproszę Was, abyście intuicyjnie wybrali jedynkę, dwójkę lub trójkę i te czytanie przeczytam na końcu. Natomiast ja już zacznę czytać rozkład ogólny, co Was czeka w maju. W maju część jeszcze, część może stracić, stracić pracę, możecie, ale dzięki temu będziecie mieli więcej czasu i warto, abyście ten czas wykorzystali na dokształcanie się, gdyż jeżeli będziecie się uczyć, rozwijać, w przyszłości zaowocuje to u Was bardzo mocno i możecie wówczas y, otworzyć biznes, który Wam zaowocuje. Więc y, mimo, że niektórzy no, stracą pracę, zresztą wie, wiemy, jaka jest teraz sytuacja, y, to warto, abyście wykorzystali czas po prostu na naukę, na rozwój. U niektórych przeprowadzka, troszkę zmuszona też przeprowadzka, więc też różne rzeczy mogą się zadziewać. Ale niektórzy ym, dopną swego, zrealizują pewne cele. Ym, troszeczkę bym uważała, żeby nie wchodzić w narcyzm, bo też widzę tak, ym, takie troszkę podejście y, ja najważniejszy i ym, na tym troszkę może ucierpieć rodzina. Natomiast jeżeli chodzi o rozwój duchowy, możecie się bardzo mocno rozwinąć. Uważajcie też na osoby, które Wam źle życzą, które Wam mówią, że nie dacie rady i tak dalej. Bardziej tutaj widzę, że może być jakaś toksyczna kobieta i yy, jeśli chodzi o strzelce, yy, i na taką toksyczną kobietę bym uważała. Natomiast nawet jeżeli ten maj nie jest taki pozytywny, bo wiem, że te karty na, począt- na początku, co mówiłam o tej utracie pracy, to po prostu wykorzystajcie ten czas na rozwój, czytajcie książki, rozwijajcie się, a ym, czasami jest gorzej, czasami jest lepiej. Yy, ten czas gorszy jest dla Was po to, abyście później mie- mieli lepiej. Wszystko zresztą jest po coś, więc y, Być może je, jeżeli w tym miesiącu niektórzy z Was stracą pracę bądź już stracili, też pamiętajcie, że to jest rozkład ogólny i jakbym każdemu z Was pojedynczo czytała, to też ten rozkład byłby dla każdego inny. To jest rozkład ogólny. I pamiętajcie o tym, że ten, ten czas, który macie, który macie, jeżeli macie wolny, wykorzystajcie go na maksa na rozwój, a w przyszłości bardzo mocno to u Was zaowocuje, czego Wam też ogromnie życzę. Bo może być naprawdę super, super kasa, super biznes, który się mocno rozwinie. No i co, kochani, czytam już jedynkę. U kogoś to miałam, w jakim znaku zodiaku. Coś może do Was przyjść, ale Wy niekoniecznie będziecie chcieli to, to wziąć. Nie będziecie jakoś dope- przekonani co do tej rzeczy. I w pewnym momencie niektórzy z Was mogą mieć rację, że le- lepiej nie brać tego, bo niektórzy z Was troszeczkę ucierpią. Ale yy, są tutaj osoby też takie, że yy, macie możliwości, ale też tych możliwości nie widzicie i niektórzy będą brać coś pustego, coś, co, yy, yy, co nie jest wartościowe, co nie przynosi zysków. To może być miłość, to może być praca, to może być wszystko inne, a, ma, a, ma, a widzę możliwość taką, że możecie wziąć, co jest dla Was wartościowe. Tutaj też jest wymagana gdzieś tam praca z podświadomością oraz przerobienie swoich traum z dzieciństwa i to bardzo wczesnego. Nawet może się okazać, że niektórzy mają problemy z okresu prenatalnego i warto, aby przerobić. Zresztą jak ktoś bardziej się zainteresuje rozwojem, to też wie, że no, też są problem, problemy z bardzo wczesnego dzieciństwa. No. I teraz tak, Więc do jedynki może bym poleciła, jeżeli macie możliwość, ustawienia hellingerowskie. Hipnoza też zależy u kogo. Jeszcze radykalne wybaczanie. O, tak bym powiedziała, że, że e, jakbyście mieli ochotę, żebyście się tymi po prostu rzeczami zainteresowali. Dwójeczka. Dwójeczka, jeżeli ktoś jest singlem, singielką, może się spodziewać miłości w maju. Niektórzy mogą spodziewać się zaręczyn, zalegalizowania związku. Też się zastanawiam, czy w maju będą, będzie można wziąć ślub, bo u niektórych też jest taka możliwość. Po prostu zalegalizowanie związku to może być różnie pojmowane. Hmm, Tym bardziej, chociaż może do tego czasu pootwierają wszystkie kościoły, instytucje. Um, więc tutaj jest tak, miłość. Niektórzy mogą coś upolować. Jeżeli ktoś robi jakiś biznes, może złapać naprawdę grubą rybę. Aczkolwiek to od Was będzie troszeczkę wymagało wysiłku. Ale jest jak najbardziej taka, taka możliwość. No i seksu Was widzę. <laughs> No, um, dobra. I trójeczka. Troszeczkę przerażenie może być u Was. Wymagana gdzieś tam jest praca z czakrą podstawy, um, abyście się też czuli bezpiecznie, nie zamartwiać się tak. Już powtarzałam parę razy, ale będę powtarzać do skutku. Zamartwianie się to widzenie rzeczy w sposób martwy, czyli tak naprawdę niewidzenie tego, a skoro czegoś nie widzisz, to coś nie może się wydarzyć. Czyli jeżeli nie widzę pracy, to tej pracy nie będę miała. Jeżeli się zamartwiam, to widzę martwą po prostu pracę, czyli brak jej. I to samo się dotyczy pieniędzy, związków, wszystkiego. Więc tutaj um, po prostu nie zamartwiajcie się, bo dajecie siłę temu, żeby coś nie zaistniało. Um, I praca, szczególnie praca z czakrą podstawy. Um, Możecie mieć nadzieję na przyszłość, też niektórzy z Was, ale, to znaczy, ale zaprzeczam. <laughs> Um, tutaj jest i tak wymagana praca z sobą w trójeczce, więc pracujemy nad sobą. U, u części z Was y, bardzo mocno bym stawiała na czakrę postawy, poczucie bezpieczeństwa. No i wszystko, wszystko będzie dobrze. I dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny i zapraszam Was na następne filmiki.